Bardzo serdecznie witamy hodowczynie, hodowców. Gościmy tutaj w hodowli rodzinnej państwa Stępniewskich. Przy okazji nagrywania materiału filmowego odnośnie hodowli i lotowania na wspólnych gołębnikach zaintrygowała nas i bardzo zaciekawiła nas rywalizacja, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata F C I. Chcielibyśmy Wam w tym krótkim materiale filmowym przybliżyć system i zasady, jakie obowiązują, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata wspólnych gołębników. Jest przedstawiciel tutaj, pan Ludwik, który zna kapitalnie ten system, dlatego że to jest, jego drużyna zdobyła drugiego wicemistrza świata w F C I, także kto jak nie on może opowiedzieć o tym, jak, jak to się odbywa. Także zapraszam tutaj do tego krótkiego materiału filmowego.
Okej, witam raz jeszcze wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o lotowanie na e, wspólnych gołębnikach klasyfikowanych do F C I, to powiem w ten sposób. Nie wiem, skąd się to bierze, ale myślę, że stąd po prostu z niewiedzy. Często hodowcy w sposób taki wręcz nieraz troszeczkę krytyczny się odnoszą do tego. Bierze się to chyba stąd, że umniejszają po to, żeby, żeby samemu się troszeczkę lepiej poczuć e, niejednokrotnie.
Umniejszają też czasami, tak?
Natomiast faktem jest, że jest bardzo mało, a wręcz prawie, że w ogóle nie ma informacji co do zasad rywalizacji i tutaj może byśmy się do tego odnieśli. Ja uważam, że ta dy- dyscyplina, czy ten sposób lotowania jest wspaniałą sprawą, dostarcza całe mnóstwo przeżyć i wrażeń. Odbywa się to w dwóch głównych kategoriach, to jest Super Cup i Master Cup. I w obu tych kategoriach są dwie klasyfikacje. Najlepszy wynik z czterech gołębników i najlepszy wynik z dwóch gołębników. W tej klasyfikacji, w tym Master Cupie, czyli ze wszystkich gołębników, jest ich około tam w zależności od roku trzydzieści do czterdziestu, hodowla może...
Ale te gołębniki to są gołębniki, które jakby certyfikuje F C I, tak?
Tak, one są rozsiane powiedzmy po całym świecie i one są klasyfikowane do Mistrzostw Świata F C I i spośród tych gołębników w Master Cupie, czyli tam, gdzie hodowca może swoją drużyną obstawić wszystkie gołębniki i może wysłać na dany gołębnik maksymalnie dwanaście gołębi, więc tam wyniki są bardziej wyśrubowane, ale wydaje mi się, że troszeczkę łatwiejsze do uzyskania, no bo jeżeli mam czterdzieści gołębników i na każdy mogę wysłać dwanaście gołębi, no to e, e, większe szanse są choćby według rachunku prawdopodobieństwa, jeżeli potrzebuję później najlepszy wynik, czy to z dwóch gołębników, czy czterech, jest troszeczkę łatwiej, ale wyniki są bardziej wyśrubowane.
Mhm. Większe szanse są. Mam takie pytanie, czy hodowca, chcąc brać udział w takich rywalizacji, zgłasza to do F C I, czy to z automatu idzie?
Jak to wygląda?
To troszeczkę idzie z automatu, ale to też tym się opiekuje, no to jest kilku dostawców yy, czy przedstawicieli na Polskę. My akurat korzystamy z pomocy Arka Maziarza. Pozdrawiam tutaj Arka przy tym i dzięki serdeczne za tą opiekę, na, jeśli chodzi o nasze gołębisie już od, od lat. Więc my za bardzo się tym nie musimy przejmować, bo to po prostu funkcjonuje.
Mhm. Mhm.
Jeżeli u nas w praktyce to wygląda w ten sposób, że Karol jako powiedzmy rówieśnik z Arkiem są na bieżąco w kontakcie, to oni dopinają, kiedy są terminy wysyłek, jakichś płatności, rozliczeń. To po prostu na przestrzeni ostatnich lat funkcjonuje i ja myślę przy tym, że akurat e, takie moje prywatne zdanie, ale tyle dobrego, jeśli chodzi o promocję sportu gołębiarskiego, zwłaszcza e, wspólnogołębnikowego, ile Arek zrobił dobrego dla naszego polskiego gołębia, to chyba nikt więcej tego nie zrobił. Ja dodam jeszcze tutaj co do tych zasad rywalizacji.
Mhm.
Jest druga kategoria Super Cup i to my właśnie z racji tego, że prowadzimy małą hodowlę, startujemy w tej kategorii. Jest to kategoria wyrównująca troszeczkę szanse małym hodowlom. Tutaj mianowicie spośród tych czterdziestu czy około czterdziestu gołębników hodowca może dla swojej drużyny wybrać maksymalnie dziesięć gołębników i, i może wysłać na dane gołębniki maksymalnie sześć gołębi młodych. Dla krytykantów powiem w ten sposób, jeżeli e, e, wyślemy w drużynie sześć gołąbków i jeszcze na gołębniki rozsiane po całym świecie, to jeżeli ktoś uważa, że łatwo jest wynik zrobić, no to zdecydowanie się myli. Tutaj właśnie udało nam się w tej kategorii uzyskać ten wynik drugiego wicemistrza świata. Małe samochwalstwo może przy tym, ale w tym roku, kiedy był ten wynik robiony, wydajność gołębnika wyniosła osiemdziesiąt procent, więc myślę, chyba już nie uda się kiedykolwiek nam po-, powtórzyć.
Mhm.
Po prostu na ośmiu z tych dziesięciu gołębników gołębie punktowały. Mało tego, ten wynik piąty na Mirze, o którym wcześniej była mowa, był gołąbkiem spoza tej dziesiątki, bo gdyby ten gołąb był w dziesiątce, byłoby Mistrzostwo Świata w dwóch kategoriach. To już przechodzę w fazę gdybania, ale gołąb zrobił swoje, natomiast no, pierwszy raz tam wysyłaliśmy gołąbki i, i mówimy, a najpierw zobaczymy, jak, jak to się będzie odbywało.
A jeśli chodzi o przeliczanie tych wyników, to też jest automatycznie jest przeliczane, tak? To F C I przelicza danego hodowcę te wyniki, są klasyfikacje gdzieś na stronach, gdzie można sobie obserwować, jak to wszystko wygląda.
W ogóle udział bierze z tego, co wiem, nie śledzę tego dokładnie każdego roku, ale na przestrzeni ostatnich lat mamy tutaj te wyniki e, przy tej drużynie z całego szeregu lat.
Mhm.
Trzeci, piąty, siódmy wynik, dwunasty i tak dalej, i tak dalej, więc jakieś tam rozeznanie, rozeznanie mamy. My się za bardzo nie musimy tym przejmować. Wysyłamy gołąbki, wybieramy, które to są gołębniki i odbywa się to samoczynnie. Z reguły co roku bierze udział, z tego co wiem, w tej rywalizacji około osiem do osiem i pół tysiąca hodowców, z czego około, w zależności od kategorii, dwa i pół do trzech i pół tysiąca jest sklasyfikowanych. Sklasyfikowani to ci, którym się udało zdobyć punkty.
Czyli mocna, ry- mocna rywalizacja to jest. Mhm.
Tam liczą się wyniki z lotów finałowych, tylko z lotów finałowych. No i komu się uda lepszy wynik, lepszą punktację zdobyć, ten, ten wygrywa. Odbywa się to według pewnego wzoru, mianowicie to jest miejsce z finału razy tysiąc dzielone przez długość lotu finałowego, czyli ilość kilometrów razy ilość gołębi biorących udział w locie finałowym. To taki wzór matematyczny, coś podobnie jak są wyliczane koeficjenty.
Koeficjenty.
Dodam tutaj jeszcze, jeżeli, co prawda bardzo rzadko, ale jeżeli słyszę jakieś słowa krytyki ze strony polskich hodowców, to tam akurat nie do pomyślenia byłoby, żeby było inaczej. Tam biorą udział w tej rywalizacji praktycznie wszyscy mistrzowie, wszystkie zagraniczne nazwiska, jakie znamy. Jak mieliśmy drugiego super asa, no a z Golden w Grecji, no to pierwszego asa miała hodowla Eierkamp. No nie, nikomu nie muszę tego przedstawiać.
Mhm.
Jak gdzieś tam hodowca z Anglii dzwonił z, z gratulacjami i pyta, czy na Facebooku widziałem, co Denis Kulik wpisał, ja nie wiem, o co chodzi. Były mistrz świata, składał gratulacje, nawiasem mówiąc, aktualny zwycięzca lotu finałowego na Algarve Golden, więc... Więc tam wszyscy mistrzowie są, tam jest Kopman, tam jest Hojmans i można by długo wymieniać. Zmienia się na dobre w tym sensie, że kiedyś troszeczkę brakowało naszych polskich nazwisk. Zdecydowanie widzę, że to jest taki chyba kierunek rozwojowy, jeśli chodzi o sport gołębiarski i się wytwarza coraz większe zainteresowanie wspólnymi gołębnikami.
Bardzo duże to dla hodowców, którzy po prostu nie mają czasu na lotowanie w kraju, nie mają czasu, a kochają gołębie i chcą poczuć ten smak adrenaliny, te, ten dreszczyk emocji, no to jest, to jest idealne rozwiązanie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, takie mamy czasy, wszystko biegnie bardzo szybkim e, torem, e, e, ludzie pilnują swoich czy biznesów, czy pracy, czy inne sytuacje e, są, a tutaj na dobrą sprawę, jak ktoś chce, to może sobie Kupić kilka gołąbków, obojętnie z jakich hodowli, czy to w Polsce, czy, czy poza granicami, wysłać gołąbki na wspólny gołębnik i może wykonując pracę biurową patrzeć w komputer i nieraz tak się odbywa to na niektórych wspólnych gołębnikach, obserwować na ekranie komputera na żywo przylot gołębi z lotu, więc myślę, że to jest kierunek rozwojowy.
Mhm. E, to wracając do tej rywalizacji, to coraz więcej polskich właśnie hodowców bierze w tym udział i z bardzo dobrym skutkiem, tak? Bierze udział w tych dwóch rywalizacjach.
Biorą udział w, w dwóch rywalizacjach. Ci, którzy biorą udział w tym Master Cupie, czyli w tej większej kategorii, oni też biorą udział w tej mniejszej, bo to, z auto, to znaczy nie, z automatu nie.
Mhm. Z, aut- z automatu, tak?
Również wystawiają te małe drużyny, te szóstki i też biorą, bo to jedno drugiego nie wyklucza, też, też um, lotują.
Mhm.
I to też główne nazwiska, no powiem w ten sposób, wtedy kiedy robiliśmy ten tytuł drugiego wicemistrza świata, przegraliśmy e, drugie miejsce o jedną tysięczną punkta z Josem Tone, czyli no wszyscy znają hodowlę, więc to, to nie tak, że, że te...
Tak. No ale z tyłu też były wielkie nazwiska.
No tak, ale, ale nie oznacza to, że te głośne nazwiska to one nie biorą udziału.
To też taka satysfakcja.
Absolutnie biorą udział. To, co wspominałem o tym knokaucie, no to każda z polskich hodowli, zanim dotarła do, do, do tego finału, musiała...
Może powiedzmy, co to jest ten knockout, bo, bo tutaj jakbyśmy przeszli od razu do tego, a to w poprzednim materiale filmowym, a tutaj...
Aha, okej. To jest jedna z kategorii w lidze światowej. Polega to na tym, na takiej chyba zasadach pucherowych.
Ale jest jedna z kategorii, z, mhm, z której, z której jakby rywalizacji? Z Masters, czy, czy to jakby niezależne?
To jest niezależne.
Mhm.
Tam to już tak w szczegóły trzeba by wejść, ale tam jest co roku typowanych siedem gołębników.
Mhm.
Już niejako narzuca te gołębniki F C I i musimy, jeżeli chcemy brać udział w tej kategorii, to musimy brać udział na tych konkretnych gołębnikach.
Mhm.
Ta kategoria polega, to jest taka wersja jakby, nie wiem, pucharowa chyba tak to by się nazywało.
Przegrany odpada.
Przegrany odpada, wygrany przechodzi do kolejnej, do kolejnej fazy i tak
I jest losowanie hodowców, tak? Między, jest jakaś pula tamtych hodowców, jest losowanie, tak?
na jakichś zasadach F C I te pary, te pary są tworzone już tam na jakimś etapie, więc jak już tam dojdzie chyba do szesnastu czy dwudziestu czterech, nie pamiętam, w każdym razie no w tym sezonie to było całe mnóstwo niesamowicie znanych nazwisk.
Mhm.
No, my musieliśmy pokonać między innymi w parze Hansa, Hans Paul Esser czy Pedro Porto, Portugalczyk, no to są mega gwiazdy. Wiem, że też Emil Denis to Kusiński Chmielewski miał za partnera. No i tak jak wcześniej mówiliśmy, jeżeli już kiedy znaleźliśmy się w półfinale, czyli były dwie ostatnie pary, to wśród tych par był jeden Niemiec i trzy hodowle polskie, Kusińs-, Team Stępnie-, Kusiński Chmielewski, Madziarz Racing Team i Stępniewski L K K. Więc my naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Zresztą my rywalizujemy praktycznie ze wszystkimi zagranicznymi na-, nazwiskami na tych wspólnych gołębnikach. Przy tym e, e, ten sposób rywalizacji uważam, że jest jednym z najbardziej sprawiedliwych, mianowicie te gołębie z całego świata, e, które są przysłane przez wszystkie znane nazwiska e, e, tego sportu, one jedzą z tego samego koryta, one lecą w tym samym dniu, w-, przy tych samych warunkach pogodowych, wracają do tego samego miejsca, więc trudno o bardziej takie porównywalne, e, sposoby, e, wyników, e, czego nie mamy na przykład w lotowaniu, choćby do Mistrzostw Polski, gdzie każdy lotuje we własnym oddziale i zbiera sobie tam jakieś punkciki i nieraz przykładowo gołębie mistrza Polski i wicemistrza Polski wcale się bezpośredni, w bezpośredniej rywalizacji nie spotkały.
Mhm.
Ja generalnie uważam, że istnieje tyle różnych wspaniałych metod lotowania, poszukać trzeba, e, e, takiej metody, która najwięcej radości sprawia danemu hodowcy i, i w ten sposób brać udział w lotach. Mm, tak to bym widział.
Także to tyle, jeśli chodzi o tutaj o sam system rywalizacji F C I. Mam nadzieję, że tym krótkim materiałem filmowym przybliżyliśmy, tak? Chyba że jeszcze...
Może jeszcze bym coś dodał, mianowicie często taka pokutuje informacja, że a to te wspólne gołębniki to tam, e, da-, dają, e, dużo.
Tak.
To dotyczy, to nie dotyczy rywalizacji do Mistrzostw Świata F C I. Tam praktycznie, e, nie jest głównym celem, nie są jakieś nagrody czy finansowe, czy, e, tam się walczy o punkty, tam starzy wyjadacze walczą o punkty po to, żeby z własną drużyną robić jak najlepszy wynik. E, e, trzymają nas te zasady, te reguły, o których tutaj wspomnieliśmy. No jeżeli mogę obstawić maksymalnie dziesięć gołębników tylko sześcioma gołębiami na gołębnik, no to niejako musimy się obracać w, w tych regułach. Czym innym są gołębniki komercyjne, takie gdzie tam rywalizacja się odbywa powiedzmy, e, o jakieś nagrody pieniężne bardziej i tak dalej, to tam owszem, tam nie ma jakiejś takiej tego typu klasyfikacji i tam niektóre hodowle wysyłają po sto gołębi i więcej. Ja to wtedy z uśmiechem mówię, aczkolwiek proszę mi tego nie brać jako, e, jakiś, nie wiem, pstryczek w nos, ale, e, e, jak ktoś, e, e, wyśle sto gołębi na jeden gołębnik, no to ja mówię, jakby tak Powiedzmy wyłapać sto sztuk z placu ratuszowego i wysłać na jeden gołębnik, to może też jednemu by się w dobrą stronę poleciało. Oczywiście to w formie żartu, ale na pewno jest dużo łatwiej, później cały świat mówi, bo Kopman wygrał, czy Hojmans, no jak wysłał tych gołębi dziesięć razy więcej niż, czy, niż inni hodowcy. Tutaj w F C I są najbardziej wyrównane szanse, a wręcz według tych samych sprawiedliwych reguł startujemy, a to już każdy powinien sobie sam to ocenić, czy tak łatwo jest wynik robić na gołębniku, czy w tej rywalizacji, jeżeli wysyłamy pod różne szerokości geograficzne i na gołębniku możemy mieć przykładowo tylko sześć gołąbków, to proszę wystartować do Mistrzostw Polski w drużynie sześcioma gołębiami, zobaczymy, jak ta rywalizacja będzie wyglądała.
I sprawiedliwe, tak. To co? My zachęcamy do brania udziału w rywalizacji w F C I.
Jak najbardziej.
Fajna zabawa.
Jak najbardziej. Też już w tej chwili niektóre polskie gołębniki są klasyfikowane, między innymi właśnie Giewont, więc też myślę, choćby przez to też jest napływ zagranicznych nazwisk, no bo oni chcą tutaj brać udział, więc tak, jak najbardziej. Wcześniej mówiliśmy o wspólnym gołębniku Mira. Szkoda, że Polski Związek tego typu działalności nie prowadzi, gdzie wspaniała promocja i sportu gołębiarskiego, i przy okazji święta narodowego wręcz w Portugalii, jak wspominałem, transmitowanego przez telewizję portugalską, odbywają się jakieś tam festyny, pokazy dla dzieci i tam jakieś dzieci, powiedzmy, niepełnosprawne. Naprawdę można wspaniale promować nasz polski sport, dlaczego by nie również i w naszym pięknym kraju.
I tym optymistycznym akcentem kończymy. Trzymajcie się. Dobry lot.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.